Dzień dobry, zapraszam na temat czwarty z działu pierwszego, a dzisiejszy temat to państwa niemieckie, współistnienie i stosunek do nazistowskiego dziedzictwa. Opowiemy sobie o dwóch państwach, które powstały po II wojnie światowej. W 1949 roku Niemcy zostają podzielone na dwa państwa, na Republikę Federalną Niemiec, państwo demokratyczne ze stolicą w Bonn oraz Niemiecką Republikę Demokratyczną, państwo o systemie komunistycznym ze stolicą w Berlinie Wschodnim. Zaczniemy od RFN-u, czyli od tej części demokratycznej. W 1963 roku ze stanowiska kanclerza ustępuje Konrad Adenauer, który był uznawany za twórcę RFN-u i kończy się też pewien czas dla RFN-u. Za czasów Adenauera Niemcy zachodnie zaczynały wychodzić z izolacji takiej politycznej i wchodzą na drogę integracji europejskiej. Bardzo dobrze rozwijała się też gospodarka. Nowym szefem po ustąpieniu Adenauera zostaje Ludwig Erhard. On próbuje kontynuować politykę Adenauera, jednak w kraju doszło do takiego spowolnienia gospodarczego i bardzo dużego wzrostu bezrobocia. W związku z tym w 1966 roku odbywają się kolejne wybory i po raz pierwszy mamy sytuację, że władzę przejmuje tak zwana Wielka Koalicja. Swoje siły łączą Unia Chrześcijańsko-Społeczna i partie chrześcijańsko-demokratyczne razem z Socjaldemokratyczną Partią Niemiec. Na czele nowego rządu staje Kurt Kiesinger i koalicji rzeczywiście udało doprowadzić się do takiego lepszego stanu gospodarczego, do poprawy sytuacji gospodarczej. Niestety jednak społeczeństwo wykazuje niechęć i niezadowolenie z rządów Wielkiej Koalicji. A czym to jest spowodowane? Tutaj przede wszystkim następuje radykalizacja nastrojów społecznych, zwłaszcza tych osób młodych, które weszły w państwa niemieckie już po II wojnie światowej i widzą pewne niedociągnięcia tego państwa, zwłaszcza tutaj mówimy o, pamiętajcie, o państwie RFN. Co takiego młodym ludziom się nie podoba? Brak reform socjalnych. Nie podoba im się to, że jest niewydolny system edukacyjny, ale przede wszystkim mają niesamowite pretensje o to, że do tej pory, do lat 70. RFN nie rozliczyło się z działalności nazistowskiej i nie podoba im się to, że RFN bardzo zbliżyło się do Stanów Zjednoczonych, które wtedy są, można powiedzieć, <clears throat> w złej sytuacji międzynarodowej, ponieważ są krytykowane za udział w tak zwanej brudnej wojnie, czyli wojnie w Wietnamie.
Dodatkowo bardzo duże niezadowolenie wśród młodych ludzi budzi fakt, że ich kanclerz, pan Kurt Kiesinger, jest byłym działaczem nazistowskim. Od 1933 roku należał do NSDAP, a w czasie II wojny światowej on kierował propagandą w Ministerstwie Spraw Zagranicznych III Rzeszy. I taka osoba staje na czele państwa niemieckiego i młodzi ludzie się z tym nie godzą, dochodzi do różnego rodzaju starć, dochodzi do demonstracji, wystąpień właśnie młodych ludzi. W 1969 roku doszło w końcu do takiej znaczącej też zmiany w polityce niemieckiej. Tutaj po 20 latach Chadecja, czyli te partie chrześcijańsko-społeczne, ta Unia Chrześcijańsko-Społeczna tracą na znaczeniu. Do władzy dochodzi Wolna Partia Demokratyczna i nowym kanclerzem zostaje Willy Brandt. I on uzyskuje bardzo duże poparcie już na samym początku od ludności, ponieważ Willy Brandt w okresie II wojny światowej był w opozycji antyhitlerowskiej. No i wszyscy widzą w nim nadzieję, że w końcu uporządkuje sprawy tego, co zostało do tej pory nieuporządkowane, czyli rozliczenia nazistów. Rzeczywiście to jest jego cel polityki. On zapowiada, że rozliczy się z dawną nazistowską przeszłością państwa niemieckiego. Dodatkowo wprowadza szereg reform. Między innymi była to reforma polityczna, która polegała na tym, że obniżono granicę wieku w prawie wyborczym. Przeprowadzono reformy gospodarcze, społeczne, między innymi objęto opieką rodziny wielodzietne, objęto opieką bezrobotnych, wyrównano szanse edukacyjne w państwie niemieckim. I ta polityka, którą Willy Brandt zaczął prowadzić, <clears throat> spotkała się z bardzo dużym pozytywnym odzewem społeczeństwa zachodnio-niemieckiego. Brandt doprowadził też do zmiany w polityce zagranicznej, ponieważ do tej pory RFN kierował się tak zwaną doktryną Hallsteina. Ta doktryna Hallsteina z 1955 roku odmawiała innemu państwu niemieckiemu, NRD, prawa do takiego legalnego zabierania głosu w sprawie niemieckiej. Za jedynego reprezentanta kwestii niemieckiej na arenie RFN-u doktryna uznawała RFN. Jeszcze raz. Za jedynego reprezentanta na arenie międzynarodowej uznawano RFN. To mówiła doktryna Hallsteina. Brandt postanowił odejść od tej doktryny i wyznaczył nową wschodnią politykę, czyli tak zwane Ostpolitik i ta polityka miała doprowadzić do normalizacji stosunków z państwami bloku wschodniego. I już w 1970 roku doszło do podpisania stosownej umowy ze Związkiem Sowieckim, w której to Związek Sowiecki uznał integralność terytorialną RFN-u. No ale RFN też musiał dać coś od siebie i RFN musiał uznać granice na Odrze i Nysie Łużyckiej. I tutaj oczywiście z pominięciem tych zainteresowanych państw, które tam mają tą granicę, czyli NRD i Polska, ale również musiał uznać istnienie NRD. 2 lata później obydwa te państwa, i NRD, i RFN, podpisały układ normalizujący stosunki między nimi, nawiązały współpracę, uznały swoje granice, niepodległość i zwieńczeniem ocieplenia tych stosunków między RFN-em a NRD było to, że obydwa państwa w 1973 roku przystąpiły do ONZ-u. Po tym, jak Willy Brandt przestał być już kanclerzem, <clears throat> władza w RFN-ie była kontynuowana przez Helmuta Schmidta. On kontynuował tą politykę, kontynuował również wschodnią politykę RFN-u, ale bacznie spoglądał i obawiał się tego, że bardzo wzmacnia się Rosja. Zbliżył się natomiast Helmut Schmidt zbliżył się już do NATO. Tak wygląda mniej więcej sytuacja w RFN-ie, a jak wygląda sytuacja w NRD? NRD, <clears throat> które powstało w tym samym czasie, bo powstało w 1949 roku ze stolicą w Berlinie Wschodnim, w latach 70. kierowane jest oczywiście przez jedną słuszną partię, przez partię komunistyczną, Partia Jedności Niemiec, i od 1971 roku na czele partii stanął Erich Honecker. Był to człowiek, który na początku swoich rządów rzeczywiście zliberalizował politykę wewnętrzną, doprowadził do wzrostu gospodarczego. Co prawda NRD odbiegało poziomem życia od RFN-u, ale okazało się, że to było jedno z najlepiej gospodarczo rozwinięte państwo bloku wschodniego. Równocześnie, pomimo tego, że jest dużo lepsza sytuacja gospodarcza, w państwie dalej działa tak zwana policja, można powiedzieć, komunistyczna, czyli panuje nam terror policyjny. Tutaj Państwowa Służba Bezpieczeństwa Stasi jest odpowiedzialna za to, żeby łapać osoby, żeby tutaj inwigilować te, które są przeciwko panującemu systemowi. Mamy mnóstwo aresztowań, przetrzymywań w więzieniach.
I obywatele NRD są izolowani od świata zewnętrznego, od świata zachodniego. Tak wygląda sytuacja w NRD, natomiast Niemcy, jako całe Niemcy, czy to RFN, czy NRD, tak naprawdę zmagają się z trzema problemami. Pierwszy problem to jest denazyfikacja, drugi problem to jest problem dotyczący utraconych ziem, a trzeci problem to są odszkodowania. I jak wygląda kwestia denazyfikacji? Denazyfikacja obok demokratyzacji czy dekartelizacji i demilitaryzacji była jednym z założeń po II wojnie światowej. Denazyfikacja chodziło o to, żeby oczyścić społeczeństwo z osób, które były związane w czasie II wojny z nazistami. Jednak okazało się, że proces ten praktycznie jest nie do zrealizowania, napotkał na wiele przeszkód. Nie cieszył się też poparciem społeczeństwa niemieckiego. Okazało się, że z jednej strony chce się rozliczyć tych zbrodniarzy wojennych, a z drugiej strony brakuje osób, instytucji, które by robiły to w sposób fachowy. <clears throat> Była też i okazało się, że te osoby, które wcześniej były związane z nazistami, nagle sprawują jakieś urzędy w państwie, no i nie wiadomo, jak to ruszyć. Pojawia się też problem moralny, no bo jak rozliczyć swojego dziadka, wujka, a być może i ojca z tej działalności? Sprawa oczywiście okazała się, że nie jest taka prosta. I Niemcy nie były gotowe na to, żeby przeprowadzić denazyfikację. Oczywiście podjęto próby, bo już w 1958 roku w RFN powołano specjalną organizację Centrala Badań Zbrodni Narodowo-Socjalistycznych. Ona miała nawet swoją siedzibę w Ludwigburgu i ona gromadziła materiały archiwalne z okresów III Rzeszy, gromadziła te informacje na temat zbrodniarzy wojennych, współpracowała z działającą poza granicami RFN-u na przykład Główną Komisją Badań Zbrodni Hitlerowskich, ale okazało się, że nawet w tej <clears throat> niemieckiej centrali nie idzie to tak, jak powinno iść. Na czele tej centrali stał Erwin Schüle i on prowadził te badania, on gromadził te wszystkie informacje, ale z czasem okazało się, że Erwin Schüle jest nikim innym jak osobą, która należała do NSDAP i kiedy Rosjanie wyciągnęli to na światło dzienne, uznali go za zbrodniarza wojennego, no to to rozliczenie nazistów znowuż po prostu stanęło w martwym punkcie. Okazało się, że nie jest to wcale łatwe. Centrala nie była tą instytucją, która byłaby skuteczna. Przykładem chociażby była taka historia ze sprawą SS, ze sprawą przywódcy, który był odpowiedzialny za rzeź Wołynia. Był to dokładnie SS Gruppenführer Heinz Reinefarth, który odpowiedzialny był za tłumienie Powstania Warszawskiego i właśnie za rzeź Woli. Ten człowiek kilkakrotnie przez Polskę był tutaj wzywany do tego, żeby stawił się przed oblicze sądu. Żądano tak zwanej ekstradycji, czyli żądano wydania tej osoby przez Niemcy. Niemieckie sądy co prawda wytoczyły mu proces o zbrodnie wojenne, ale ten proces, on został w wyniku tego procesu uniewinniony ze względu na brak dowodów. W następnych latach on pełnił różne funkcje, między innymi był burmistrzem pewnego miasteczka i spokojnie sobie sprawował władzę. Tak naprawdę po jego śmierci w 2014 roku to miasteczko postanowiło ufundować tablicę, do której przyznaje się, dopiero 2014 rok, że ten człowiek był zbrodniarzem wojennym. Podobnie jak w RFN-ie mają problem z tą denazyfikacją, tak samo wygląda sprawa po stronie NRD. Nie rozliczono zbrodniarzy wojennych i w rzeczywistości wielu funkcjonariuszy jeszcze pracowało w Stasi, czyli w tej policji politycznej i sprawowało dosyć wysokie funkcje. Problem denazyfikacji nie został rozliczony. Drugim problemem dla Niemiec były granice. Niemcy nie mogli pogodzić się z tym, że utracili pewne tereny. Za utracone swoje tereny uznawali Śląsk, uznawali Pomorze, Prusy Wschodnie, to są te tereny, które trafiły się Polsce. Założono nawet tak zwany Związek Wypędzonych, gdzie domagano się odzyskania tych ziem. A w momencie, kiedy Willy Brandt podpisał z Rosją ten <clears throat> układ o uznaniu polskiej granicy zachodniej, to część Niemców uznała go za zdrajcę, przede wszystkim, że dopuścił się zdrady interesów państwa niemieckiego. W kolejnych latach Związek Wypędzonych chciał zmusić swoje władze do tego, żeby wypłacić odszkodowania na rzecz Niemiec, którzy pozostawili tu majątki, ale nic takiego się nie wydarzyło. Ostatecznie w 2004 roku Sejm Rzeczpospolitej Polskiej w uchwale stwierdził, że wszystkie kwestie związane przez przejęciem przez Polskę majątków po byłych przesiedleńcach z ziem odzyskanych uważa się za ostatecznie zakończone. Także tutaj to był drugi duży problem państw niemieckich, a trzecim dużym problemem były odszkodowania, ponieważ po II wojnie światowej Polska domagała się odszkodowań. Przyznano nam odszkodowania jak najbardziej, już na konferencji w Jałcie rozpoczęto takie rozmowy. Natomiast Stalin zobowiązał się do przekazania Polsce 15% odszkodowań wojennych uzyskanych przez Rosję. Jaka to była kwota? Nigdy nie padła takie określenie, nigdy nie było wiadomo, o jakiej kwocie w ogóle Stalin mówi.
Jako państwu nie wypłacono takich odszkodowań. Inaczej wyglądała sprawa z odszkodowaniami indywidualnymi. Tutaj wypłacano odszkodowania dla osób prywatnych, czyli tych osób, które były w obozach, czy były to osoby, które pełniły funkcję robotników przymusowych. I tutaj dla tej grupy odszkodowania się znalazły. Natomiast w 1989 roku, kiedy kończy się moment istnienia dwóch państw niemieckich i kiedy w 90 roku podpisuje się dokument o zjednoczeniu państwa niemieckiego, to ówczesny kanclerz RFN-u Helmut Kohl pomija tą kwestię, uznając, że ją po prostu jej nie było i po połączeniu dwóch państw niemieckich po prostu ta kwestia tak jakby umiera śmiercią naturalną. Dzisiaj jest powołany parlamentarny zespół do odszkodowania wysokości należnych Polsce od Niemiec. Od 2022 roku jest wyznaczona jakaś tam kwota, ale sytuacja, można powiedzieć, jest patowa. Uznano w ogóle, że wszelkie odszkodowania są już zakończone. Inaczej wygląda kwestia odszkodowań za zrabowane dobra państwowe, ponieważ w czasie II wojny światowej zrabowano wiele dóbr kultury państwa polskiego. Nawet była powołana w Niemczech taka specjalna jednostka, która przyjechała jeszcze przed II wojną, rozeznała się po prostu, jakie dobra kultury posiadamy w swoich rękach. Później działała tak zwana zorganizowana grupa rabunkowa, która zajmowała się wykradaniem dzieł sztuki. I w świetle prawa międzynarodowego, co można zrobić, żeby to odzyskać? Można domagać się restytucji, czyli jest to, można powiedzieć, takie zobowiązanie finansowe, czyli możemy zażądać wypłaty odszkodowania pieniężnego za zrabowane dobra. Możemy też zażądać rewindykacji, czyli to jest coś, co bardziej nam odpowiada, czyli zażądać zwrotu zagrabionej rzeczy, zagrabionych dóbr kultury. I tak naprawdę, kiedy zaczęto domagać się zwrotu tych zagrabionych dóbr kultury? Dopiero od lat 90., od momentu, kiedy państwa niemieckie się zjednoczyły. Ale do dnia dzisiejszego sprawa tych odszkodowań czy sprawa zwrotu zagrabionych dóbr kultury jest niezakończona i nieuregulowana przez państwa niemieckie. To wszystko na ten temat, to wszystko z dzisiejszej lekcji i zapraszam na kolejne zajęcia.